Sławomir Sobala, jestem z drużyny Swędzieniewice dwa.
E, Jak podoba Ci się turniej w Zapolicach? Jaka jest atmosfera? Jak oceniasz tutaj naszą organizację?
Sam jestem organizatorem takich turniejów, no i muszę powiedzieć, że organizacja turnieju profesjonalna, fajna atmosfera, fajny, fajna pani organizator, fajne wolontariuszki.
E, A jak oceniasz szanse swojej drużyny w tym turnieju?
No myślę, że mamy szansę wygrać.
Mhm, dobrze, a czy grupa, w której gracie, jest silna, czy raczej słaba?
Wnioskując po tych dwóch meczach, grupa jest wyrównana.
To dziękuję i życzę powodzenia.
Dziękuję uprzejmie.
Nazywam się Michał Owczarek, jestem z drużyny F C Ptaszkowice. Piłka nożna to moja pasja, a zaczęła się od jak miałem pięć lat. Grałem już na boisku z kolegami. Turniej mi się podoba, atmosfera jest fajna, dużo ludzi przyszło w ogóle. Grupa jest silna, nasze szanse są małe, ponieważ jesteśmy najmłodszą drużyną.
Michał Furmańczyk z drużyny Bolenia. Moje zainteresowanie piłką nożną wzięło się z tego, że kiedy z bratem byliśmy mali, dostaliśmy taką małą piłeczkę i strzeliliśmy sobie w taką małą brameczkę, którą mieliśmy ustawioną na naszym podwórku.
Jak podoba Ci się turniej w Zapolicach, jaka jest atmosfera?
Atmosfera jest bardzo dobra, bardzo dobrze spisują się te no, pomocnice Tomka Woźniaka, wolontariuszki, no. Myślę, że nasza grupa to jest taka tak silna, że żadna inna drużyna w ogóle nie ma co ćwiczyć tutaj i wyjdą tylko cztery najlepsze. A nasze szanse w turnieju oceniam na bardzo dobrze, pewnie wygramy ten turniej albo zdobędziemy drugie miejsce. No ale mając mnie w drużynie, to co się mamy dziwić. Kiedyś wzorowałem się na takim piłkarzu Manchester United, który nazywa się Ryan Giggs, ale od kilku lat bardzo podoba mi się styl piłkarza, który już skończył karierę, to jest Eric Cantona.
Konrad Sobczak, Ptaszkowice dwa.
E, jak zaczęła się Twoja przygoda z piłką nożną? Skąd akurat zainteresowanie piłką nożną, a nie inną dyscypliną sportu?
Cicho, bo Zainteresowanie moją piłką nożną.
Dobra, jeszcze raz.
Jest. Nazywam się Konrad Sobczak i po... jestem z drużyny Ptaszkowic dwa.
Ptaszkowice dwa.
Ptaszkowic dwa. Nazywam się Konrad Sobczak, jestem z drużyny Ptaszkowice dwa.
E, jak zaczęła się Twoja przygoda z piłką nożną?
Moja przygoda z piłką nożną zaczęła się w szkole.
E, skąd akurat zainteresowanie piłką nożną, a nie inną dyscypliną sportu?
Bo mój klu- ulubiony klub to jest Barcelona.
E, jak podoba Ci się turniej w Zapolicach? Jaka jest atmosfera?
Atmosfera jest bardzo fajna i mi się podoba ten turniej.
E, jak oceniasz szanse swojej drużyny w tym turnieju?
Gramy w finale.
Ćwierć.
E, czy grupa, w której grasz, jest silna, czy raczej słaba?
Raczej silna.
Nazywam się Darek Pietrzak i jestem z drużyny Ptaszkowice dwa. Moja przygoda z piłką nożną się zaczęła, odkąd pamiętam, byłem małym szkrabem i grałem z tatą i tak się spodobało.
E, skąd akurat zainteresowanie piłką nożną, a nie inną dyscypliną sportu?
Podobała mi się, bo nie ma dużo przemocy w niej i po prostu miła atmosfera jest.
E, jak podoba Ci się turniej w Zapolicach? Jaka jest atmosfera?
Atmosfera jest fajna i fajnie jest zorganizowana.
E, jak oceniasz szanse swojej drużyny w tym turnieju?
Mm, oceniam. No chciałbym być w finale, ale myślę, że półfinał już by nam starczył.
E, czy grupa, w której e, gracie, jest silna, czy raczej słaba?
Mm, w tym roku jest bardzo silna. Moim idolem piłkarskim jest Cristiano, a wzoruję się na Cristiano i Messi.
Okej, dziękuję.
Dziękuję.
Ochman Daniel, jestem z drużyny Pstrokoń.
E, jak zaczęła się Twoja przygoda z piłką nożną?
To zaczęło się chyba od czwartej klasy podstawówki. Piłka nożna to jest sport lubiany często. Ja lubię piłkę nożną.
E, jak podoba Ci się turniej w Zapolicach? Jaka jest atmosfera?
Zarąbisty.
E, jak oceniasz szanse swojej drużyny w tym turnieju?
A że wejdziemy do finału i wygramy.
E, czy grupa, w której gracie, jest silna, czy raczej słaba?
No tu tego bym tak nie oceniał. Równe były szanse. Każdy mógł wygrać.
E, kto jest Twoim idolem e, piłkarskim? Na jakim piłkarzu się wzorujesz?
Mm, nie wiem, na Cristiano Ronaldo.
Nazywam się Olga Furmańczyk.
Jaką drużynę obecnie prowadzisz?
Jestem trenerką w Zapolicach i prowadzę grupę dziewcząt. Bardzo dobrze dziewczynki się starają. Pięknie. Jestem z nich dumna.
Jaki jest Pani największy sukces?
Oczywiście moich dziewczyn, które wczoraj grały i miały, zajęły piąte miejsce.
Twoja mama gra w piłkę nożną?
Tak, jest zajebista. Jak się nazywasz i z jakiej y, jesteś wsi?
Wsi. Dobra. W Strokunie, dokładnie na Pokracy mieszkam.
Y, y, twoje pseudo.
Czomber, albo na Zapolicach Chopper.
Y, y, opowiedz coś o sobie.
Hmm. Lubię różne sporty.
No. E, jakie?
Takie różne.
Na przykład?
Z adrenaliną.
A.
Adrenalina.
No i co jeszcze powiesz o sobie?
Że mam dwadzieścia lat.
Tak?
Dzisiaj skończyłem.
Wszystkiego najlepszego.
I dziękuję.
No, jeszcze coś powiedz o sobie.
Lubię placki. Tomek, pozdrowienia dla ciebie.
Chciałbym serdecznie podziękować prezesowi O S P Beleń, Wojtkowi Wojtkiewiczowi, który zasponsorował nam wpisowe na ten turniej oraz zapewnił nam wszelkie merytoryczne wsparcie, wchodząc w to, wchodzące w to treningi na sali w Zapolicach oraz wsparcie merytoryczne. No, to by było na tyle. Dziękuję.